Partnerem filmu jest Srebrna Mennica, krakowski sklep internetowy oferujący szeroki wybór produktów z branży metali inwestycyjnych w bardzo konkurencyjnych cenach. Na początku bieżącego roku na moim kanale pojawił się film pod tytułem Czy warto kupować obligacje skarbowe w 2023 roku, gdzie próbowałem odpowiedzieć na pytanie postawione w tytule, posiłkując się danymi pobranymi z listopadowej projekcji inflacyjnej NBP. A ponieważ rzeczywiste dane odnośnie inflacji CPI w przypadku kilku poprzednich prognoz zawsze były od nich wyższe, do obliczeń nie użyłem wartości centralnej projekcji, lecz górnej granicy błędu 30%. Dzisiaj wiemy już, że tym razem ekonomiści z NBP trochę przesadzili. Ich prognoza z listopada pokazywała, że w okolicach lutego inflacja zakręci się w blisko 20%, a miesiąc wcześniej i miesiąc później będzie wynosić około 18%. W rzeczywistości dane GUS-u pokazały, że odczyt styczniowy to 16,6%, w lutym mieliśmy pik wynoszący 18,4%, natomiast wstępny szacunek za marzec dał rezultat 16,2%. W marcu NBP opublikował swoją kolejną prognozę inflacyjną i może stać się ona dla nas bazą do wykonania nowszych obliczeń odnośnie opłacalności inwestycji w obligacje skarbowe. Doświadczenie z poprzedniej projekcji sugeruje, żeby tym razem wybrać do obliczeń środek przedziału, ale jednak tego nie zrobię. Postaram się wyjaśnić dlaczego. Marcowy spadek inflacji był przesądzony z racji na efekt bazy. W zeszłym roku, po wybuchu wojny na Ukrainie, ceny w ujęciu miesięcznym od lutego do marca skoczyły o ponad 3%. W tym roku nie było żadnej przyczyny do takich miesięcznych skoków. Inflacja roczna liczona od marca do marca musiała więc spaść w porównaniu do lutowej. Z tych samych przyczyn będzie ona też spadać w następnych miesiącach. Problem jednak w tym, że moim zdaniem NBP bardzo optymistycznie założył tempo tego spadku. Według tych oczekiwań inflacja ma zejść poniżej 10% już w sierpniu-wrześniu bieżącego roku, a w to zupełnie nie chce mi się wierzyć. Skąd ta niewiara w moce prognostyczne ekspertów NBP? Ano z wykresu inflacji bazowej. Ona dla odmiany nie pokazuje żadnych oznak spowolnienia i w marcu sięgała 12,2% w porównaniu do 12% w lutym i 11,7% w styczniu. A skoro inflacja bazowa wciąż rośnie, małe są szanse, że już za kilka miesięcy całościowa inflacja CPI spadnie poniżej 10%. Będę więc konsekwentny i znów do obliczeń nie wezmę środka przedziału projekcji, lecz górną granicę przedziału ufności 30%.
Nasze obliczenia przeprowadzimy dla kilku typów obligacji. Wspólnym założeniem będzie zakup 10 obligacji po 100 zł każda, czyli za kwotę 1000 zł i czas naszego zakupu, czyli kwiecień 2023 roku. Na początek zajmiemy się jednym z najnowszych typów detalicznych obligacji skarbowych, a mianowicie trzyletnimi obligacjami TOS o stałym oprocentowaniu, które obecnie wynosi 6,85%. Co więcej, odsetki są tutaj kapitalizowane co roku i wypłacane raz na końcu oszczędzania. Łatwo więc obliczyć, że całkowite oprocentowanie po 3 latach to 1,0685 do potęgi trzeciej, czyli 1,21990. Nasz przychód wyniesie więc 219 zł i 90 groszy, a realny dochód po zapłaceniu podatku sięgnie 178 zł i 12 groszy, a więc 17,8%. Jeśli sprawdzi się główna prognoza inflacji NBP, to od kwietnia 2023 do kwietnia 2024 ma ona wynieść 6,2%, rok później 3,8%, a na zakończenie okresu oszczędzania w okolicach 3%. Przez całe 3 lata inflacja wyniesie więc 13,5%, a więc wyraźnie mniej niż nasz zysk z obligacji. Wygląda bardzo optymistycznie, ale jak powiedziałem wcześniej, nie wierzę w tak szybki spadek inflacji, jak prognozują ekonomiści z NBP, więc obliczenia wykonamy jeszcze raz, biorąc górną granicę przedziału ufności 30%. Tym razem inflacja od kwietnia 2023 do kwietnia 2024 ma wynieść 7,4%, w następnym roku 4,7%, a w ostatnim w okolicach 4%. W sumie przez 3 lata inflacja wyniesie więc 16,9%. To wyraźnie wyższy wynik niż w poprzednim scenariuszu, ale nadal niższy od zysku, jaki dadzą obligacje TOS. Ten typ obligacji wydaje się więc całkiem rozsądnym rozwiązaniem. Nie wymaga zamrażania kapitału na 4 czy 10 lat, nie wymaga od nas żadnej reinwestycji odsetek, bo wszystko jest kapitalizowane, a jednocześnie pozwala bardzo skutecznie powalczyć z inflacją. Zobaczmy teraz, czy lepiej poradzą sobie tutaj czteroletnie obligacje COI. W ich przypadku mamy oprocentowanie wynoszące 7% w pierwszym roku oszczędzania, natomiast w kolejnych latach jest ono oparte o oficjalną inflację CPI powiększoną o marżę wynoszącą 1%. W pierwszym roku nasze oprocentowanie wyniesie 7% i po roku uzyskamy 70 zł odsetek, a jednocześnie zostanie wtedy określone oprocentowanie na rok przyszły. W kwietniu 2024 roku będziemy znali oficjalny odczyt inflacji z lutego 2024 roku i patrząc na górną granicę projekcji 30% NBP, wynik spodziewany w tym czasie wynosi około 8% i taką wartość przyjmiemy w naszych obliczeniach. Oprocentowanie trzeba powiększyć o marżę, więc ostatecznie w drugim roku wyniesie ono 9%. W przypadku obligacji czteroletnich odsetki są wypłacane na rachunek rejestrowy i nie są kapitalizowane. Znów podstawą do obliczeń jest więc 1000 zł, a przy oprocentowaniu 9% nasz przychód wyniesie 90 zł.
W kolejnym roku sytuacja się powtarza. Odsetki lądują na rachunku, a jednocześnie obliczane jest oprocentowanie na kolejny rok. Prognoza inflacji na luty 2025 jest już obarczona sporym błędem, ale jeśli nadal będzie zgadzała się z górną granicą 30% prognozy NBP, to wyniesie 5%. Oprocentowanie naszych obligacji sięgnie więc 6%, a przychód w trzecim roku to 60 zł. W kolejnym roku prognoza NBP mówi o inflacji na poziomie 4%, co da oprocentowanie wynoszące 5% i przychód w czwartym roku równych 50 zł. Całkowity przychód to 70 zł w pierwszym roku, 90 zł w drugim, 60 w trzecim i 50 w czwartym roku, w sumie 270 zł. Tyle, że musimy od tego zapłacić 19% podatek Belki. Nasz całkowity zysk wyniesie więc 218 zł i 70 groszy, czyli nasza stopa zwrotu to prawie 21,9%. Trzeba jednak pamiętać o dwóch rzeczach. Po pierwsze, z naszej inwestycji możemy wyciągnąć troszkę więcej, zaprzęgając do pracy wypłacane co roku odsetki. Przecież nie muszą one leżeć bezczynnie na rachunku rejestrowym, lecz możemy za nie kupować lokaty, np. 3-letnie, 2-letnie i roczne. Dokładne wartości zwrotów trudno obliczyć, bo nie znamy oprocentowań w bankach na najbliższe 3 lata. Uznajmy jednak, że średnio będzie to około 5%, więc wtedy nasze odsetki wygenerują około 15 dodatkowych złotych już po odliczeniu podatków. W sumie z reinwestycją odsetek czterolatki mogą przynieść nam dochód około 233 zł, czyli zwrot na poziomie 23%. Teraz musimy przekonać się, ile w czasie naszej inwestycji wyniosła oficjalna inflacja CPI. W pierwszym roku, czyli od kwietnia 2023 do kwietnia 2024, górny limit prognozy NBP sięga okolic 7,4%. W drugim roku jest to 4,7%, a w następnym 4%. Wykres z prognozy NBP nie pokazuje kolejnego roku, więc zróbmy założenie, że sięgnie ona około 3%. Całkowita inflacja w ciągu całego czteroletniego okresu oszczędzania wyniesie więc niespełna 20,5%. Wiadomości są więc dość optymistyczne, bo nawet bez reinwestowania odsetek jesteśmy w stanie pokonać oficjalną inflację CPI o prawie 1,5 punktu procentowego, a z reinwestycją o prawie 3 punkty. Zajmijmy się teraz dziesięciolatkami. Tutaj zmiana jest taka, że w pierwszym roku oprocentowanie wynosi 7,25%, a w kolejnych do oficjalnej inflacji CPI dodawana jest marża wynosząca 1,25%. Ważną różnicą jest też to, że odsetki nie są wypłacane po każdym roku oszczędzania, lecz kapitalizowane. Podobnie jak w poprzednim materiale, nie będziemy liczyć jednak oprocentowania na całe 10 lat. Jest to mało zasadne, bo strasznie trudno przewidzieć inflację, a przez to oprocentowanie na tak długi czas. Zajmiemy się więc trochę innym scenariuszem, a mianowicie takim, w którym kupujemy dziesięciolatki z zamiarem ich zerwania i poniesienia wynikającej z tego kary wynoszącej 2 zł od każdej obligacji wartej 100 zł. Porównania dokonamy do wyników, jakie uzyskały obligacje 3-letnie i 4-letnie.
W ciągu 3 lat oszczędzania na dziesięciolatkach nasze oprocentowania w kolejnych latach będą więc wynosić najpierw 7,25%, potem inflacja lutowa z roku 2024 powiększona o 1,25%, czyli 9,25%, a następnie inflacja lutowa z roku 2025 powiększona o 1,25%, czyli 6,25%. Współczynnik odsetkowy wyniesie więc 1,24494, co daje wynik 24,5% zysku i przychód w wysokości 244 zł i 94 groszy. Teraz jednak musimy przeanalizować to, co stanie się w chwili przerwania oszczędzania w tym momencie. Kupiliśmy 10 obligacji i za każdą musimy zapłacić 2 zł kary. Całkowita kara wynosi więc 20 zł. Kwota przychodu spada więc do 224 zł i 94 groszy. Wciąż musimy jeszcze zapłacić podatek Belki. Netto zostanie nam więc 182 zł i 20 groszy. Zysk z naszej inwestycji wyniesie więc 18,2%. Przypomnijmy, że w tym samym czasie trzyletnie obligacje TOS dały nam wynik 17,8%, a oficjalna inflacja w tym okresie ma wynosić 16,9%. Oba typy obligacji powinny ochronić nas przed oficjalną inflacją, ale wynik zrywanych dziesięciolatek jest znacznie lepszy. Co więcej, jeśli sytuacja nas do tego nie przymusi, a rynki wciąż będą zachowywać się stabilnie, możemy kontynuować oszczędzanie na dobrych warunkach przez następny rok, dwa lub nawet do końca pełnego okresu. Teraz został nam wariant, w którym dziesięcioletnie obligacje EDO zrywamy po 4 latach oszczędzania. Obliczony przed chwilą współczynnik odsetkowy z 3 lat wynoszący 1,24494 trzeba jeszcze pomnożyć przez oprocentowanie z czwartego roku. Wyniesie ona marża plus oficjalna inflacja z miesiąca luty 2026 roku, która ma sięgnąć około 4%, czyli 1,0525. W sumie zwrot z 4 lat to troszkę ponad 31%, a nasz przychód to 310 zł i 30 groszy. Znów płacimy jednak karę wynoszącą 20 zł i od wynikowej kwoty odprowadzamy 19% podatku Belki. Całkowity zysk wyniesie więc 235 zł i 14 groszy, a stopa zwrotu 23,5%. Przypomnijmy teraz, że czterolatki bez reinwestycji dawały zarobić 21,9%, a z reinwestycją około 23%. Natomiast inflacja w tym okresie sięgała 20,5%. Wniosek jest więc taki, że dziesięciolatki wydają się bezkonkurencyjne, bo w tym przypadku pobijają lekko czterolatki nawet z reinwestycją odsetek, a są przy tym zupełnie bezobsługowe. Co więcej, zrywane obligacje EDO dają zarobić 3 punkty procentowe ponad oficjalną inflację CPI. Wciąż są one więc najlepszym rozwiązaniem, niezależnie od tego, czy zerwiemy je po 3 czy po 4 latach, a na dodatek decyzję o ich zerwaniu możemy podejmować na bieżąco, patrząc jak wygląda zarówno nasza sytuacja finansowa oraz sytuacja finansowa Polski, czyli kraju, któremu pożyczamy pieniądze.
A jak już mowa o kraju, któremu pożyczamy, to może warto odnieść się do komentarzy, które często pojawiają się pod moimi materiałami o obligacjach. Wyczytać w nich można niechęć do obligacji związaną z niechęcią do pożyczania pieniędzy krajowi rządzonemu przez nieodpowiedzialnych polityków albo polityków nie z tego ugrupowania, z którym się utożsamiamy. Trzeba jednak pamiętać o dwóch rzeczach. Po pierwsze, demokracja ma to do siebie, że nie zawsze wygrywa to ugrupowanie, na które oddajemy nasz głos. Co więcej, w okresie 10 lat oszczędzania może dojść do nawet kilku zmian rządu i władzy. Po drugie, życie państw na kredyt z dużym zadłużeniem w stosunku do PKB to dzisiaj norma. W zasadzie każdy kraj roluje długi, spłacając stare poprzez zaciąganie nowych. Jeśli więc nasz kraj nie znajdzie dostatecznie dużo chętnych w Polsce, zadłuży się za granicą. Jeśli już Polska ma być zadłużona, to zdecydowanie wolę, żeby była zadłużona u swoich własnych obywateli niż za granicą. Oddawanie ogromnej części swojego długu w ręce międzynarodowej finansjery to oddawanie swojej niepodległości. Boleśnie swego czasu przekonał się o tym rząd Włoch Silvio Berlusconiego. Zainteresowanych odsyłam do wspomnień Timothy'ego Geithnera, byłego dyrektora Banku Rezerw Federalnych i sekretarza skarbu w administracji Baracka Obamy. Na zakończenie trzy uwagi. Po pierwsze, nasze wyniki inwestowania w obligacje możemy jeszcze dodatkowo poprawić. Najlepsze oprocentowanie uzyskamy bowiem nie na 10-letnich obligacjach EDO, lecz na obligacjach rodzinnych 6- i 12-letnich. Mają one jednak dwa ograniczenia, a mianowicie są przeznaczone tylko dla osób pobierających świadczenie 500+, a jednocześnie możemy w nie zainwestować maksymalnie taką kwotę, jaką uzyskaliśmy z tego programu w ciągu całego korzystania z niego. Po drugie, obligacje skarbowe możemy kupować także pod indywidualnym kontem emerytalnym. To może nam pozwolić uniknąć zapłaty podatku Belki, oczywiście pod warunkiem, że nie wypłacimy tych środków do ukończenia 60 roku życia. Po trzecie, w naszych obliczeniach nie uwzględnialiśmy potencjalnych zmian w podatku Belki. Nie jest tajemnicą, że rządzący planują jakieś zmiany w tej kwestii, ale kiedy ma do nich dojść, jeszcze nie wiadomo. Podsumowując, obligacje skarbowe indeksowane inflacją są dla mnie naprawdę rozsądnym wyborem i stanowią zauważalną część mojego portfela. Sami musicie jednak podjąć decyzję, czy na tyle ufacie w stabilność finansową naszego kraju, żeby powierzać mu swoje oszczędności na kilka najbliższych lat. Życzę udanych decyzji i pozdrawiam Was serdecznie. Do następnego razu. Partnerem filmu jest Srebrna Mennica, krakowski sklep internetowy oferujący szeroki wybór produktów z branży metali inwestycyjnych w bardzo konkurencyjnych cenach.